Siemanko. Film powstał w celach humorystycznych i nie ma na celu nikogo obrazić. Wszystkie materiały zawarte w tym filmie są przedstawione w krzywym zwierciadle, aby zapewnić wam jak najwięcej humoru i rozrywki. Zachęcam do sprawdzenia pozostałych trzech części na tym kanale, a kontynuacja zależy od waszej aktywności. Jeżeli film wam się spodoba, dajcie znać w komentarzu. Pozdrawiam, Juan Rodriguez. Moja babcia była Polką.
Geraint Jones przemyca nielegalny ładunek do Holandii. Wmówiłem sobie, że jestem niepokonany, że nikt mnie nie zatrzyma. Na miejscu spotkałem się z wielkim blatem. Jesteś gość. Dostałem zapłatę. I tak w niecałe 2 tygodnie zarobiłem 20 tysięcy. Myślałem tylko o tym, by to powtórzyć.
Dalej, jebany kurwa, chuju!
Pan jesteś normalna świnia sprzedajna.
Trzepałem kasę jak automat. Jakże byłem naiwny.
Dziś do mnie twój, wczoraj i dziś zadzwonił kolega, że ty masz paczki przywieźć.
Skąd ty to wyssałeś? Z dupy? Z palca?
Bo ludzie dla mnie donoszą. Ja wiem, gdzie mieszkasz i tak dalej.
Zbierali na nas haki od dawna. Przeszukamy pana auto. Proszę wysiąść. Proszę otworzyć bagażnik.
Ale ja nic, przecież ja nic.
Mówiłem, że to nie ja.
Nigdy do niczego się nie przyznawaj. Złapią cię pijanego w samochodzie, to mów, że nie piłeś. Znajdą ci dolary w kieszeni, mów, że to pożyczone spodnie.
Byłeś zajebisty. Współpraca z tobą to była czysta przyjemność. Co by o tobie nie mówili na mieście, dla mnie jesteś jak brat.
Game over.
Kultowy pitbull powraca.
Patryka Smyka
Ja mam wyjebaną na waszą firmę, co wy mnie kurwa straszycie, do chuja wypierdalać.
Kurwa, weźcie mnie, wypuśćcie, no co ja wam zrobiłem?
Najlepsi polscy aktorzy w najbardziej oczekiwanym filmie roku.
Jak masz być prezydentem, musisz być twardy.
No zwierzyniec, kaczki, kury hodują tam, ekologia no.
Na ósmym piętrze. Koń przez balkon wygląda, jak Boga kocham.
Ale to nie do mnie tak. Do mnie nie.
Zapraszam serdecznie. Chodźcie na film.
Patryka Smyka.
Specjalista od spraw gangów Mike Smith dostaje wiadomość o bójce na spacerniaku A. Na ziemię, wszyscy siadać. Trzech członków gangu brutalnie zaatakowało rywala. Strażnicy nakazali 200 więźniom spoczęcie na ziemi. Napastnicy zostaną wyprowadzeni w kajdankach i przesłuchani. Smith bada tę grupę od dawna.
Proszę. To będzie piszczało.
Zasada pierwsza. Atak na członka gangu sprawia, że wszyscy stają do walki. Ten weteran znają z autopsji.
Następuje przejęcie, złamanie w łokciu. Drugi jeszcze nie zdążył wyhamować, więc jego przechwyciłem na nadgarstek, też ten nadgarstek połamałem.
A ten trzeci, kiedy zobaczył, zamiast pomóc kolegom, zaczął uciekać. I uciekał w kierunku Traugutta i tam wpadł pod samochód.
W niedzielę obudziłem się z potężnym kacem.
A komu to potrzebne? A dlaczego?
Poszedłem sprawdzić pocztę. Byliśmy w potrzasku. Był u mnie nalot. Pakuj się, musimy wiać. Spełniły się moje najgorsze obawy. To była jednostka specjalna.
Narobiłeś dymu. I nagrabiłeś sobie.
Miałem wybór. Współpraca albo dożywocie. Podjąłem to ryzyko z braku innych perspektyw na godziwy zarobek.
A dzisiaj ja zamknąłem czwórkę moich przyjaciół w trumnach i kto ostatni wyjdzie ze swojej trumny, wygrywa 6000 zł. Ratunku, zakopali mnie w trumnie!
Jednego żałuję, że po prostu nie w taki sposób, jak trzeba, załatwiłem sprawę, przez którą dostałem się do więzienia. Za szybko zrobiłem pewne rzeczy, bez przemyślenia, czego efektem jest, jak to się mówi, 15 lat więzienia. Największą satysfakcją na dzień dzisiejszy jest mi pomaganie innym ludziom. Już tam swoje przeżyłem i nie chciałbym, żeby po prostu młodzi ludzie schrzanili sobie tak życie, jak ja schrzaniłem.
A jak to się skończy?
Jak wszystkie inne części.
I to mi się podoba.
Jesteśmy jagódki, czarne jagódki, mieszkamy w lesie zielonym.